You know I love you, baby.
Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Zapraszam do świata kupidynów, serduszek i miłości. W tym walentynkowym tutorialu przygotowałam dla Was makijaż z jakże popularnymi teraz zdobieniami pod okiem. Ale oczywiście możecie je też pominąć i mieć bez udziwnień. Zaczynajmy! Najpierw baza. Używam jej, kiedy potrzebuję, żeby moja skóra wyglądała naprawdę gładko. Rozprowadzam ją dokładnie palcami na całej twarzy. Zawiera owoce róży i olejek arganowy, więc bosko ślizga się po twarzy. Tego, czego na pewno nie chcemy w walentynki, to szara i pozbawiona blasku cera. Więc jako drugą bazę nakładam odrobinkę rozświetlacza w kroplach od Cover FX. Niby nie wygląda na wiele, ale uwierzcie mi, że taka ilość już wystarczy, żeby zrobić różnicę. Jest naprawdę mocno napigmentowany. Na rozświetlacz nakładam podkład od Fenty Beauty i całość mieszam ze sobą na twarzy. Dzięki temu nawet z matującym podkładem wasza skóra będzie odbijać światło. Do konturowania użyję palety NYXa. Najpierw połączę te dwa odcienie jako rozświetlenie i teraz te dwa brązy do konturowania. Zaznaczę nimi kości policzkowe i żuchwę. Ten sam kolor nakładam na mniejszy pędzelek i konturuję nos. Staram się przejeżdżać równą linią jak najbliżej szczytu nosa. Teraz trzeba to wszystko utrwalić. Wybrałam sypki puder Born This Way, który nakładam za pomocą puszka. Teraz jeden z moich ulubionych róży, jeśli potrzebuję soczystości. Jest to Too Faced Papa Don't Peach. Nakładam go na całej szerokości policzków i od razu mam taki piękny, brzoskwiniowy pobłysk. Potrzebuję jednak trochę więcej koloru, więc biorę mocno różowy róż i dokładam go jeszcze na szczyty policzków i na okolice nosa. Teraz czas na brwi. Najpierw zaznaczam ich dolną krawędź jasną cielistą kredką. Dzięki temu zrobią się wyraźniejsze. Teraz biorę pomadę od Anastasia Beverly Hills i rysuję je jak zwykle.
Czas zacząć oko. Biorę paletkę Hudy i zaczynam od najjaśniejszego cienia jako bazę na całą powiekę. Rozprowadzam go równomiernie dużym pędzelkiem. Teraz biorę cień Shy i zaczynam cieniowanie. Nakładam cień w zewnętrznym kąciku i załamaniu. Przeciągam go prawie pod samą brew. Teraz mieszam ze sobą Flamingo i Bossy i tą mieszanką przyciemniam zewnętrzny kącik i załamanie. Staram się jak najdokładniej rozetrzeć te cienie. Teraz przerzucam się na paletę Subculture i będę używać cienia All Star. Koncentruję go w zewnętrznym kąciku i w samym środku załamania powieki. Czas na cień Fudge. <laughs> Nakładam go na płaski pędzelek i rozprowadzam na dolnej powiece. W zewnętrznym kąciku łączę go z cieniem All Star. Teraz nowość w moich rękach, czyli I Love You So Mochi. Nakładam rozświetlacz pod brew i w wewnętrznym kąciku. Biorę specjalną bazę do cieni brokatowych, Glitter Glue, bo teraz wejdzie mocarny błysk. Rozprowadzam ją na środku powieki. Wracam do paletki Hudy i biorę cudowny cień Rose Gold. Starannie wklepuję go w całą ruchomą powiekę. Znowu biorę paletę Mochi i jeszcze bardziej rozświetlam wewnętrzny kącik oka. I teraz wjeżdża eyeliner. Ale robię standardową kreskę. Wy dopasujcie ją do swojego oka i upodobań. Jedyne co zmieniam to to, że przeciągam ją trochę dalej w wewnętrznym kąciku. Teraz czas na zalotkę i tusz. No i oczywiście sztuczne rzęsy. Znowu biorę paletę rozświetlaczy, ale tym razem nakładam produkt palcem, żeby mieć mocny i skoncentrowany błysk. Nakładam go też na czubek nosa i łuk kupidyna. Widzicie, jak pięknie świeci? Żeby trochę stonować całość, na usta nałożę pomadkę NYX Lingerie w kolorze Embellishment. Przy tej pomadce bardzo ważne jest, żeby nałożyć cienką warstwę, bo inaczej nie wygląda równo i się jakby tak zbryla. Może dlatego niektórzy jej nie lubią, bo nakładają za grubo.
Dopełnię to nowością od NYXa, czyli pomadką Powder Puff w kolorze Cool Intentions. Jest mega fajna, bo ma taki puszek na końcu. Super to jest. Teraz opcjonalny element, czyli serduszka. Biorę eyeliner. Próbuję patrzeć jak najbardziej na wprost i maluję trzy kropki dokładnie pod tęczówką. To będzie mój szkic. Teraz już wystarczy tylko połączyć kropki, wypełnić i gotowe. Trzeba oczywiście powtórzyć to na drugim oku i voilà! Nietuzinkowy makijaż na walentynki gotowy! W poprzednich latach robiłam makijaż na walentynki na przykład w stylu Victoria's Secret, japońskim albo romantycznym. Więc koniecznie je obejrzyjcie, żeby mieć z czego wybierać. A ja życzę Wam udanych walentynek, dziękuję za oglądanie i widzimy się w kolejny piątek. A jeśli jeszcze chcecie zostać na YouTubie, to polecam kliknąć film po lewej albo po prawej, a jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to koniecznie to zróbcie, klikając w kółko po prawej. Buziaki i papa!